Dzień dobry, kochani, moi drodzy. Powiem wam, że dzisiaj jest wyjątkowo zimno. Naprawdę jest bardzo, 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 bardzo zimno. Mój samochód tam się, wiecie, ogrzewa, a ja wypuszczam moje dziążki. Tak? Czy wy to w ogóle widzieliście? Nie wiem. Coś się nie mogę ostatnio całkowicie dogadać ze swoją kamerką. Bo ja ją włączam, próbuję obrócić, a ona się nie chce obrócić. Więc tak, moi drodzy, powoli, powoli robi nam się zima. Jakby na to nie patrzeć, <laughs> jak bardzo tego nie chcieć, to robi nam się zima. Yy, ciuchy chyba mi nie wyschną, muszę je zabrać do domu. Muszę je zabrać do domu. Powiem wam, że jest masakra, jeśli chodzi o yy, temperaturę. Ugh. Co poradzić? Co poradzić? Wody trzeba nalać. Jutro widzę, że będę musiała jechać też po jedzonko dla kurek, bo e, już się tutaj powoli kończy. Mam jedzonko. No co zaglądasz? Moje niektóre kurki to już są takie obszarpane, bo większość moich kur przy domu są po prostu wiekowe. Najmłodsze są właśnie tylko te niektóre białe, nie wszystkie białe. No i tamte duże, ta co macha skrzydłami, to są moje nowe kurki, które mam e, z tego roku, ale <laughs> powiem wam, że najlepsze jest to, że one się nie noszą w ogóle. Albo noszą się tak, że ja nie wiem gdzie. Ale dziwi mnie to, że nie ma od nich jajek, bo powinny być zielone i nie ma. I nie ma jajów od nich, nie? No właśnie, zobaczcie, jak te kurki niektóre już takie obszarpane. Bo takie starowinki, pięcioletnie, no to wiecie, to już trochę wyglądają. Od samego początku je mam. Sancho się tylko trzyma dobrze. Jak facet. <laughs> A gdzie ty się tu schowałaś, Margaretka, w tym moim bałaganie? Pancia musi tu w końcu posprzątać, nie? Cały czas szukam motywacji do tego, żeby tu posprzątać, ale jakoś, jakoś nie mogę jej znaleźć, wiecie? No. Lecę na siłownię. Dobrze, że znalazłam motywację do tego, żeby ruszyć się w ogóle. Chciałam wam tylko powiedzieć, że ja już praktycznie wszystko, co w hurtowniach musiałam kupić, kupiłam. I niestety w hurtowni masło jest dużo droższe niż w takich dyskontach. I powiem wam szczerze, że to, co się dzieje na parkingu i w ogóle w sklepie, jest masakra. Ja nie wiem, czy, czy sklepy będą zamknięte na miesiąc, czy tylko na dwa dni.
Jest dziesiąta rano. Nie ma gdzie stanąć. Ledwie poczekałam, aż ktoś po prostu opuści, bo bardzo zależało mi na tym, żeby zjechać do Lidla. Nie wiem, nie wiem, poszaleli. Zresztą za każdym razem tak jest. Dobra, kochani, jestem na miejscu i powiem Wam, że zastanawia mnie jedno. Czy jeszcze ktoś uważa, tak jak moja sąsiadka, że jedenastego listopada to nie jest dobry dzień na ćwiczenia? I tak, powiem Wam szczerze, że z jednej strony wszystko rozumiem, ale z drugiej strony to właśnie chodzi o dyscyplinę, o siłę, o motywację. I uważam, że akurat ćwiczenia nie mają jakby... Nie wiem, to jakbym poszła gdzieś na imprezę może, to wtedy. Ale kurczę, chyba same ćwiczenia nie są jakieś straszne. Zresztą powiedziałam jej bardzo prosty argument, że skoro mogę iść do pracy i pracować cały dzień, <laughs> to mogę iść na siłownię. Dobra, kochani, ja już jestem po siłowni i zastanawiam się w ogóle, czy coś z tego będzie vloga, bo tak jak sobie przypominam, wczoraj to nawet nie sięgnęłam po kamerkę i ostatnie dwa dni były na tyle szalone, że w sensie u mnie zawsze jak jest długi weekend i dużo się pracuje, to tak jest właśnie, albo jak są dni zamknięte, no to kurczę, no co mam wam pokazać, jak ja już siedzę cały dzień w pracy, przychodzę do domu. Wczoraj mogłam wyciągnąć kamerkę na czas przygotowywania posiłku, bo jestem dumna z siebie, bo słuchajcie, odstawiłam kawę, co prawda dzisiaj jest drugi dzień, <laughs> odstawiłam kawę, dwa dni nie piję, od dwóch godzin nie piję, nie no żartuję, ale postanowiłam sobie, że przez cały miesiąc nie będę piła kawy, bo słyszałam właśnie, że podnosi kortyzol, który powoduje często taki ten brzuszek, wiecie, ten na dole, taką naszą fałdkę. A ja niestety, powiem Wam szczerze, mimo iż górę brzucha naprawdę według mnie, dla mnie, ona jest bez zarzutów, to znowuż dół brzucha mam dalej mocno odstający. Ja już nie mówię o tym, że na przykład pod koniec dnia jest bardziej lub mniej wzdęty. Chodzi o to, że ja mam ten tłuszcz na tym brzuchu, co mnie wkurza, bo jest tak i nagle tak, nie? Jakby o co chodzi? No i też może to być wina tego, że nie jem tyle, ile powinnam. I często jest tak, że mam bardzo długie przerwy w posiłkach, nie jem śniadań, a ćwiczę. I dlatego wczoraj naszykowałam sobie dwa posiłki, które już wprowadziłam do aplikacji na telefonie, żeby zjeść przynajmniej dwa tysiące kalorii, nie? Żeby tutaj był taki minimum. Kochani, wczoraj odkryłam również, że mam zmarszczki, słuchajcie, i to takie nawet mocne, nawet wcześniej nie widziałam. Ale tutaj w końcikach oczu, no po prostu są one mega, mega, teraz może jak nałożyłam makijaż, to nie, ale są mega widoczne i też bardzo mam mocne wory pod oczami, bardzo mocne.
I chciałabym też bardziej zadbać o cerę. Ostatnio taki jakiś e, miesiąc, nie, w ogóle taki rok oczyszczenia mam chyba, naprawdę. E, I chciałabym sobie e, kupić jakieś takie, ale wiecie co, już takie naprawdę sprawdzone kremy, ale nie wiem w ogóle od czego się zabrać. Ja mam problemy z e, skórne, podskórne, bo ja nie mam pryszczy, tylko to są takie wysypy, to nawet nie jest kaszka, tylko takie, wiecie co, podskórniki, coś takiego, co mi wystaje, ale ciężko powiedzieć, co to jest. Zaraz się zbieram, bo muszę odebrać ryby, bo powiem Wam, że wczoraj był ładny ruch e, i zabrakło nam e, ryb. Znaczy zabrakło, na dzisiaj by zabrakło, dlatego muszę dzisiaj jechać e, rybki odebrać świeżutkie. E, także dziękuję bardzo mojemu dostawcy, że w ogóle w piątek jedenastego listopada chce mi zrobić te ryby, więc dziękuję. E, ale wiecie, no. <laughs> I patrzę sobie, jak tam inaczej dojechać, bo mi się generalnie nie chce e, jechać przez, jakby wracać do punktu, gdzie mieszkam, bo to jest jakby z drugiej strony tego, jeszcze dalej jak ja mieszkam, w sensie w tamtą stronę. I wiem, że można gdzieś przez miasto jakoś przejechać, ale nie wiem jak. I znaczy wiem i nie wiem. To jest dosyć śmieszne, bo wiem i nie wiem, więc będę zaraz szukała sobie drogi, a mam być tam na dziesiątą. Mm, więc lecę, bo mam dwadzieścia dwie minuty. Widać po stawie, że już się ostatnio mróz dużo bardziej utrzymuje i powiem Wam szczerze, że zaraz będzie trzeba zamykać kaczki chyba, yy, ponieważ no jak zamarznie staw, to one nie będą miały się gdzie schować yy, i wszystko będzie mogło do nich wejść. To znaczy na przykład no lis, nie? Po tym lodzie. Także będę musiała tutaj mieć to na uwadze. <laughs> Kogucik, co tam sobie w ogóle czarna plama. A co wy wszystkie tutaj robicie? Przepraszam bardzo. Kurki moje. Co wy tu robicie? Ta się tak zlała, że jej nawet nie widać. Cześć. Dzień dobry. <laughs> Wszystko zagląda. Siśko zagląda. Tomaszu, co ty tu robisz? Tomaszu? Halo? Są kury, które mogą wychodzić i są kury, które nie mogą. O, fruwaj. <laughs> Się Tomasz spiął. Kajtek zagląda. Co ja tu mam? A ja mam sałatę dla królików tylko. Nie dla ciebie niestety nic kasztanie. Nic dla, dla was. Nic dla was. No. Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, bo siedzę w samochodzie, który się odladza. Ja byłam pewna, że mam samochód zaparowany, bo tak to wygląda. A okazuje się, że pokropiło i to wszystko zmroziło, więc jeszcze gorzej, bo to nawet nie jest, słuchajcie, szron, tylko to jest lód.
I siedzę se w samochodzie, tutaj mi szumi z każdej strony, dlatego też staram się mówić głośniej, żeby było cokolwiek słychać. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu zakończę tego vloga. Mam tak mało materiałów, nic się nie działo, no ja tylko siedziałam w pracy, ale to już o tym wczoraj mówiłam. Dzisiaj mam wolne, no to może chociaż coś e, więcej pokażę. No. E, oczywiście będę jechała też na smażalnię, wiadomo, trzeba ogarnąć zwierzaki, tutaj e, e, smażalnię po, po takim dłuższym weekendzie, także, przepraszam, także wiecie, no trochę roboty jest. E, no ale później będziemy w domku siedzieć, bo Marysia znowu chora, w sumie znowu dalej chora, więc tutaj w tej kwestii się nic nie zmieniło. Ja bym chciała sobie zajechać do Rossmanna, kupić sobie coś na włosy, termoochronę. Chciałabym sobie kupić coś pod oczy, bo mam ostatnio takie spuchnięte cały czas oczy, że bardzo bym chciała właśnie sobie coś pod nie kupić, jakiś krem, nie wiem, jeszcze się na tym nie znam, bo nigdy nie używałam. Eee, ale odkąd ćwiczę, zauważyłam, nie wiem, czy to przez to, że po prostu schudłam i jak byłam troszeczkę bardziej papuśna na twarzy, to tego nie było tak widać, że teraz to dopiero widać, nie wiem. W każdym razie muszę sobie e, coś kupić. Dobra, mi się szyby odmarzły, także jadę, no, bo siłownia nie poczeka, a czasu coraz mniej. No, lecę. Dobra, kochani, ja jestem już po ćwiczeniach i powiem Wam, że dzisiaj wyjątkowo naprawdę świetnie mi się ćwiczyło. Jestem po prostu jak młody Bóg e, po tych ćwiczeniach. Mam siły. Nie wiem, czy zauważyliście, jak mi się dzisiaj ładnie włosy ułożyły. W sensie ładnie, no może dla niektórych nie ładnie, ale one są takie naturalnie, ja ich nawet nie prostowałam. Przeprostowałam sobie tylko troszkę grzyweczkę. E... Przeprostowałam sobie tylko troszkę grzyweczkę, żeby ładniej wyglądała i powiem Wam, że wow, moje włosy dzisiaj zaszalały. Widzicie te fale i one nie są takie, że na przykład tylko jedna fala, tylko takie... Nie wiem, co im się stało, ale niech będzie tak dalej, to nie będę musiała ich wcale prostować, tylko grzyweczkę ewentualnie sobie ułożyć, bo ona zawsze jest taka o, o taka o, ja tego nie lubię. Dobrze, kochani, mam pomysł, jedziemy sobie do Kauflandu, on jest po przeciwnej stronie i e, zobaczymy, czy tam mnie nie ma i co dobrego mają w ofercie. Chciałam sobie parę rzeczy kupić, dokupić, muszę sobie kupić płatki, płatki owsiane, bo mi się kończą, e, no i takie parę innych rzeczy, więc zobaczymy. I zrobię Wam food haul, bo na pewno kupię dużo różnych rzeczy takich, których normalnie nie kupuję, więc czekajcie. Dla Was to będzie za chwilę, nie? Dobra, ja już jestem na smażalni, bo <laughs> trochę mi się zaszło w tym Kauflandzie, bo normalnie jest jedenasta prawie trzydzieści, gdzie ja powinna być na jedenastą w pracy, już nie mówiąc po tym, że po takim długim weekendzie ja mam tyle roboty. <laughs> Masakra, no ale co zrobić? No bywa, no chciałam sobie zaszaleć, zaszalałam, no i już. No i teraz muszę się zabrać szybciutko do roboty, także nawet nie mam za bardzo co za dużo nagrywać, bo trzeba yy, działać, tak? No właśnie, trzeba ryby rozmrozić, wszystko. Oj, nie wiem, nie wiem jak ja to zrobię, ale no jakoś muszę. Trzymajcie za mnie kciuki. Dobra, kochani, nie chciałam nagrywać od razu, bo właśnie byli ludzie tutaj i oglądali zwierzątka i tam trochę rzeczy też poopowiadałam odnośnie tego, jak tutaj wygląda, o rasach i tak dalej, więc e, też no nie miałam jak nagrywać, więc jedzonko już dostały, w sensie drugie śniadanie, czy tam obiad można by to tak nazwać, e, dostały, więc e, tutaj widzicie prace zakończone. I lecę do domu, bo jest mi zimno i chciałabym też rozpalić w piecu. Mam zakupy w samochodzie, jedzenie dla kur domowych w samochodzie, więc trzeba wszystko powyciągać. I tak, tak to wygląda. Przywitamy się ze wszystkimi zwierzątkami. Słuchajcie, musiałam przenieść czubatkę jedną, w sensie parkę, bo nie wiem dlaczego, ale widzę, że ma obgryziony, obgryzioną głowę i tak jak miała obgryzioną głowę, jak ją kupowałam, to tak znowu widzę, że ją kury dziobią w ten czubek, więc przeniosłam ją do innego kurnika. Z Dinem się przywitamy. Tak, Dinuś, cześć Dinusiu kochany. Cześć! Co, słoneczko? Co tam myjesz? Sobie piórka, tak? Piórka wydziubujesz, tak? No. Także tak sytuacja się ma. E, spadam, bo chłodna, ja płaszcz zostawiłam w samochodzie. Już wypadałoby iść już, wiecie co, do, do domku, tak? Tu widać, że chłodniej, bo się napufały zwierzątka, tak? Takie się nawzdymały. <laughs> Co gościu? Co gościu? Też y, zbierają tłuszczyk na zimę, żeby im nie było zimno. Ten paw coraz piękniejszy się robi. Nie będzie to co Kuba, ale i tak jest piękny, co mnie cieszy bardzo. Będzie godnie zastępował Kubę. No i spadamy, spadamy, w sensie ja spadam do domku. Jednak wiecie co, rybki albo ktoś mi ukradł, albo odpłynęły, bo widzę, że jest ich coraz mniej. A martwych nie widzę, więc albo ktoś się częstuje, też, ry-, też yy, mogą się częstować tym, słuchajcie, yy, kaczki dzikie. No.
No ale cóż zrobisz? Nic nie zrobisz. Takie życie, takie kolej. Przecież nie będę tutaj stała z, ze strzelbą i zestrzeliwała każdego, kto podejdzie mi do rybek, nie? No zobaczcie, jak już się buro, szaro-buro robi. W ogóle na jutro zapowiadają śnieg. Na jutro u nas zapowiadają śnieg, więc jestem ciekawa, czy faktycznie będzie padał. Lecę po klucze do mojego męża i spadam do domu. Jeszcze jest cała masa rzeczy do zrobienia. No, lecę. Dobra, podjechałam sobie samochodem jak najbliżej bramki. Eee, o, kurki już, już kwo, kwo, kwoczą? Nie, nie, no nie kwoczą. O, proszę bardzo, tak wygląda mój bagażnik po całym dniu. Śmiać mi się chce, bo gościu powiedział, nie, no te worki tutaj nie wejdą. Mówi, przecież pani samochód siądzie. Ja mówię, pani, ja mówię, biorę czasem trzy razy tyle, bo tutaj są tylko trzy worki, a ja czasem potrafię wziąć e, na przykład z sześć, siedem worków, nie? Nie wiem, jak to się stało, że tych zakupów tak dużo wyszło. Słuchajcie, po prostu... Muszę chyba... O, teraz lepiej. Jak to się stało, że ja nagle z paru rzeczy, które chciałam kupić, mam pięć toreb? Nie wiem, ale zaraz to wszystko razem rozpakujemy. Zacznę od czajnika, dlatego że miałam kupić elektryczny, ale nie było, więc wzięłam sobie. Nie chciało mi się do żadnego sklepu już jechać, takiego A G D, więc po prostu wzięłam taki i taki będzie nam służył. Chyba że się zdenerwujemy, to po prostu, wiecie, kupię elektryczny, ale powiedziałam mężowi, przepraszam, <laughs> sorry za to w ogóle, powiedziałam mężowi, że taki czajnik też ma swój e, taki e, charakter, nie wiem, klimat, resztki dla kur, sorry. E, więc tak, zaraz sobie nastawię wodę w nim, ponieważ mam ochotę na herbatkę, a nie chciałam go w ogóle rozpakować, bo chciałam wam go pokazać. No bez sensu, nie? Więc e, zaraz będę robić sobie herbatkę. Muszę się dość śpieszyć, bo mam tylko trzynaście procent baterii, więc to będzie bardzo szybki vlog. E, a wam pokazałam, nic wam nie pokazałam, kamerka mnie wciula zrobiła. Dobra, więc tak, mandarynki, dlatego, dlatego, że po prostu podoba mi się mega tutaj i będę mogła tutaj częściej coś trzymać. Nie chodzi o gałązki, ale wiem, że często mam tak, że te mandarynki właśnie są bardzo dobre, więc jakby spoko. E, rajstopy, bo ja rajstopy noszę praktycznie cały czas, więc e, no, musiałam sobie kupić, bo pękają. E, dalej sałata, bo ostatnio robię sobie bardzo często te sałatki, nawet tutaj następna na mnie czeka, więc pewnie za niedługo, jak tylko skończę vloga i rozmieszczę to wszystko, to sobie tutaj to dam i powiem Wam, że zakochałam się w sałacie rzymskiej. Kupiłam sobie takie czekoladowe płatki do pieczonej owsianki. I mimo, że to jest czekolada i ma masę cukru, to stwierdziłam, że to mnie nie zabije, a będę sobie dodawała jej troszeczkę, wiadomo. I to wszystko sobie wliczę w ten kalorie. Tu jest mięso do rosołu, które zaraz będę robiła. Nie zlinczujcie mnie, że kupuję w Biedronce, ale... W piekarni kupiłam mały chlebek, chlebek orkiszowo-pszenny, taki, cztery kromki, bo u nas można na cztery kromki, na kromki kupować. I ProBody, bardzo lubię go w ogóle, taką sobie po prostu <laughs> przekąsić na zło. Dalej mamy dla Marii zwykłe biszkopty chia, bo chciałam sobie zrobić deserki. Mam takie nawet fajne małe pudełeczka, a nie miałam chia. Bez sensu. Tutaj są dwie przyprawy do gyrosa. Moja ulubiona przyprawa do kurczaka. Nie, żadnej innej nie użyłam, tylko tego. Stwierdziłam, że wezmę sobie z korzennymi przyprawami do grzańca, ale dam do herbaty i zobaczymy, co wyjdzie z tego. Mozzarella di bufala. W ogóle to jest chyba... To nie jest czasem po prostu zwykła burrata? Nie wiem. Zobaczę, jak otworzę i zjem, to się okaże, czy to jest burrata, czy nie. Na spróbowanie wzięłam sobie też właśnie do owsianki, ale już takiej zwykłej, niepieczonej, Alpro wanilię i Alpro mm, migdałowe. Proszę bardzo, jestem ciekawa, jak to będzie smakowało. Do y, pancake'ów serki wiejskie, również do skyrników właśnie, albo po prostu też do owsianki y, serki. Tofu na spróbowanie. Cały czas próbuję się, co jakiś czas mam tak, że próbuję się przekonać do tofu. To jest chyba w ogóle y, pieczone w sojowym sosie, więc chciałam takie wykorzystać do szakszuki zamiast jajek. Prezydent, bardzo lubimy z mężem. Mój mąż uwielbia właśnie almette chrzanowe, czego ja nie rozumiem. E, I też nie było zwykłego almette, to wzięłam mu ze szczypiorkiem i z cebulką. Ciecierzyca e, właśnie do kaszy, którą tutaj gdzieś mam. E, Malinki dla Marii, które będę musiała zaraz jej je dać. Tutaj są chyba już wszystkie rzeczy, które Wam pokazałam, więc lecimy do tej torby. Do herbaty oczywiście pomarańcze. Normalnie bym nie brała tych e, torebek, ale słuchajcie, w Kauflandzie trzeba wszystko oklejać cenami, więc bez sensu. Uwielbiam ten e, peeling. Proszę bardzo. To jest jedyny peeling, po którym ja czuję, że moja twarz faktycznie jest, słuchajcie, starta. Więc tylko takiego używam. Awokado. Awokado najbardziej mi się opłaca kupować w tych siatkach, czy to w Biedronce, czy gdziekolwiek. Zwykły proszek, nie proszek, zwykły cukier waniliowy. Jak yy, nie parów, no jak parówki, <laughs> nie parówki, jak parówki to tylko te sto procent, czy z szynki, czy z kurczaka. Dalej tortille, proszę bardzo. Płatki owsiane, bo mi się moje kończą, a codziennie ostatnio staram się jeść. E, jedyna kiełbasa, którą się u nas je w domu, to jest e, z kurczaka. Miałam ochotę dzisiaj na pasztet i ja sobie dzisiaj pasztet z pomidorem zjem. Do deserku właśnie krem kokosowy.
E, czerwoną soczewicę, bo mi się zupa zamarzyła, a że robię rosół, no to z rosołu sobie zupę zrobię. Jakaś pasta ostra, no to do szakszuki będzie idealna. Mówiłam, że w Kauflandzie kupuję różne dziwne rzeczy. Kokolino, to wiadomo do czego. E, I tak, kuskus perłowy, ostatnie moje odkrycie, kocham tą kaszę. Kocham tą kaszę, naprawdę. I dlatego tutaj się znalazła też. No i coś, czego jeszcze nie jadłam, komosy ryżowej. To też właśnie sobie do tych moich sałatek z kurczakiem e, kupiłam. Następna torba. Boże, jak mi szybko idzie. <laughs> Pomidorki cherry musiałam kupić, dlatego że te, co kupił ostatnio mój mąż, to w ogóle spleśniały. Nie wiem, co się stało, dlaczego tak szybko spleśniały, ale yy, no po prostu zaczęło się na nich robić czarna pleśń, a wiem, że to jest najgorsze, więc po prostu poszły w kosz. E, ptysie razy dwa, słomka ptysiowa, bo to jest pyszne w ogóle jako przekąska. Gnocchi sobie kupiłam, słuchajcie, żeby zrobić coś pomidorowym na szybko właśnie jako drugi, drugie danie. Mówiłam Wam o kremie na przeciwstarzeniowym, <laughs> proszę bardzo. Kupiłam sobie, ja nie wiem do, od ilu lat to jest, ale to jest nieważne, ja sobie go i tak będę nakładać na noc, yy, bo to jest na, na noc krem, więc od dzisiaj spróbuję. Udało mi się dorwać inną herbatę z tej firmy, która mi najbardziej smakuje, jabłko z miętą, więc dzisiaj na pewno zaraz zresztą już, aha, nie nastawiłam koniec końców, dobra. Do pancake'ów również deser czekoladowy, taki proteinowy. Dużo rzeczy mam proteinowych. Makaron do spróbowania, bo ja lubię takie rzeczy i tylko jedną porcję, dlatego że takie rzeczy tylko ja jem. E, bananki, torba bananów. E, co my tu jeszcze mamy? Muszę się kończyć, bo już widzę, mi miga bateria. Serum do włosów. Pamiętam, że kiedyś tylko takie coś było w sklepach i tylko takiego czegoś się uda-, e, używało, więc e, dlaczego nie? E, o właśnie, to jest też ochrona, na której mi zależało, więc wleci-, wleciała. E, z dziką różą herbatka, tam są dla kotów, tylko sześć, bo takie jakieś, wiecie co, z beznadziejne, więc kupiłam tylko sześć, żeby miały na dzisiaj, jutro pojadę normalnie do zoologicznego. Tutaj jest mozzarella light, ogórki gruntowe, bo jeszcze są i jeszcze są dobre, więc y, dlatego. No i tak, tutaj są banany i już przejdę sobie tutaj na szybko. I tu już jest Biedronka, w Biedronce były cebulki mieszane, to jest w ogóle super sprawa, że macie w jednej saszetce różne cebulki, haki, które kocham i wyglądają i są w ogóle miękkie i wyglądają na mega dojrzałe, więc pewnie też zaraz zeżrem i nie będę się niczym przejmowała. Budyń jeden. <laughs> To są właśnie te groszki, o których mówiłam i miałam je w trzech różnych e, odsłonach.
A dlaczego by nie? Do rosołu porcja, y, tutaj mamy jeszcze czarną fasolkę, też mi bardzo smakuje do różnych rzeczy. Tylko szkoda, że jest takie duże opakowanie, bo ciężko to wyko- wykorzystać, no, ale już niech będzie. E, I ostatnią rzeczą są fala, jest falafel. Bardzo lubię, w ogóle bardzo lubię tego, te, tą firmę i z niej produkty, więc tak wyglądają moje zakupy. Słuchajcie, tu jest e, czterysta pięćdziesiąt złotych na stole. Ja nie wiem za co. W sensie, w sensie dużo i niedużo tych rzeczy. Ale nic konkretnego, ale też chemia, sam krem pięćdziesiąt złotych, więc jakby wiecie, no przemilczmy to, przemilczmy. Pomidory dwanaście złotych kosztowały. A już nawet mi się nie chce nic mówić. E, lecę nastawić rosół, no, bo, bo już późna godzina, a chciałabym zjeść rosół. <laughs> E, odsłonach, a dlaczego by nie? Do rosołu porcja, y, tutaj mamy jeszcze czarną fasolkę, też mi bardzo smakuje do różnych rzeczy. Tylko szkoda, że jest takie duże opakowanie, bo ciężko to wyko- wykorzystać, no, ale już niech będzie. E, I ostatnią rzeczą są fala, jest falafel. Bardzo lubię, w ogóle bardzo lubię tego, te, y, tą firmę i z niej produkty, więc tak wyglądają moje zakupy. Słuchajcie, tu jest e, czterysta pięćdziesiąt złotych na stole. Ja nie wiem za co. W sensie, w sensie dużo i niedużo tych rzeczy. Ale nic konkretnego, ale też chemia, sam krem pięćdziesiąt złotych, więc jakby wiecie, no przemilczmy to, przemilczmy. Pomidory dwanaście złotych kosztowały. A już nawet mi się nie chce nic mówić. E, lecę nastawić rosół, no, bo, bo już późna godzina, a chciałabym zjeść rosół. <laughs> Co ci miałby kot pokazać? Dobra, e, więc ja sobie ogarnęłam e, rosół. Gotował się ze trzy godziny. Naleśniki dla Marii. Co powiesz? <laughs> O psikałku ty jeden. No. I tak, kochani, dzień zleciał wolny na sprzątaniu, ogarnianiu. Nie wiem, ten vlog będzie raczej e, dość nudny, bo się nic za wiele nie działo. No ale co poradzić, bywają mi też takie dni, że naprawdę nic kompletnie się nie dzieje. Mam ochotę spróbowa- spróbować tej mandarynki. Spróbujemy jej razem. Czy to będą dobre mandarynki, czy będą niedobre mandarynki? Obstawiajcie.
Jest taki czas, że załącza się zapach na mandarynki i smak na mandarynki i potrafię sobie obrać pół miski mandarynek i wpierdzielić po prostu wszystko. Tylko że one muszą być dobre. To muszą być dobre mandarynki, nie? Każdy wie, że mandarynka musi być dobra, żeby ją się chciało jeść. Zobaczymy. Są mega, mega soczyste.